Battle Angel Alita. Rozpakowanie 10. tomu serii Last Order zakupionego w sklepie Mangarden. W końcu przyszła kolejna paczuszka z najnowszym tomem. Jest już to 10. tom 12-tomowej serii, tak więc powolutku zbliżamy się do końca, chociaż daty wydań są na tyle długie, że jeszcze kilka miesięcy minie, zanim seria się zakończy. Dodatkowo w dniu dzisiejszym jeszcze przypada 9 września, a wśród społeczności fanów Ality jest tak zwany Alita Day, tak więc paczuszka przyszła naprawdę w fajnym momencie. No ale już bez zbędnego gadania zabieram się za otwieranie. Tradycyjnie zamówienie jest na wydanie w twardej oprawie. Całość całkiem dobrze zapakowana. Chrupki, folia bąbelkowa. To odłóżmy. I jest najnowszy 10. tom w twardej oprawie. Koszt w preorderze 68,25. I ciekawe, czy są jakieś osą pocztóweczki. Dwie. Szkoda, że zaprzestano dodawać zakładki, no ale trudno. Pocztówki też fajna rzecz. Prezentują się bardzo ciekawie. No i sama zawartość. Bardzo jestem ciekaw, jak się potoczy dalsza historia. Kilka obrazków na koniec. I to by było na tyle. Trzeba zrobić miejsce na półce na kolejny tom. I zapewne za chwilę zabieram się do oglądania. Dzięki za oglądanie i cześć.